Bezksiężycowa parna noc. Śpiący mężczyzna prostuje ramiona, wyciąga się na posłaniu. Gorąco. Stary kasztan okrywa gęstwą liści dom i wdziera się konarami w otwarte okno. Nagle od drzewa oddziela się prawie niewidoczny w panującym mroku cień ludzkiej sylwetki. Pochyla się przez parapet, dosięga podłogi. Delikatny szmer i znowu zapada cisza, pełna bezruchu, bez najlżejszego powiewu wiatru. Z prostokąta okna znikł przewieszający się konar, a może przerodził się w ten niewyraźny kontur, który teraz wolno, ostrożnie przesuwa się w pobliżu ściany. Ciemna sylwetka skrada się miękkimi, kocimi ruchami. Przesuwa się dalej, ciągle bez najlżejszego szmeru. Ciche stąpnięcia głuszy do reszty miękki, puszysty dywan zaściełający środek pokoju. Cień znika za uchylonymi drzwiami prowadzącymi w głąb domu, lecz po chwili wynurza się znowu, zatrzymuje na progu i znów sunie jak widmo po przeciwnej stronie pokoju. W sąsiednim pomieszczeniu, za uchylonymi drzwiami, poruszył się śpiący mężczyzna. Skrzypnęły sprężyny tapczanu. Cień zamiera w bezruchu, wydaje się częścią, wypukłością ściany. Przyczaja się, wstrzymuje oddech, cały jest słuchem, wyczulonymi zmysłami. Znów cisza, wypełniona tylko oszalałym cykaniem świerszczy w ogrodzie. Cień odrywa się od ściany, wyciąga przed siebie dłoń w miękkiej rękawiczce i w tym momencie źle postawiona stopa potrąca jakiś przedmiot, który spadając rozdziera ciszę. Długa jak wieczność sekunda lęku paraliżuje nocnego intruza. Trzask pchniętych z rozmachem szklanych drzwi, majaczy w nich sylwetka barczystego mężczyzny. Kto tu jest? Woła mężczyzna, ręka znajduje kontakt, rozlega się trzask tastera, ale światło nie zapala się. Człowiek widmo już nie stara się być bezszelestnym. Od otwartego okna dzieli go przestrzeń połowy pokoju. Biegnie, potrącając sprzęty i w chwili, gdy tamten usiłuje zagrodzić mu drogę, błyskawicznym ciosem w lewą skroń wali go na ziemię. Mężczyzna wydaje krótki, chrapliwy krzyk i ciężko pada na dywan. Droga do okna jest wolna. Człowiek cień wskakuje na parapet i po chwili znika wśród krzewów ogrodu. Ściga go histeryczny kobiecy krzyk. Ratunku! Bandyci! W sąsiednim pokoju zawodzi kobieta obudzona odgłosem walki. Słyszy szamotanie i stuk padającego ciała. Próbuje zapalić światło, lecz lampka przy tapczanie nie działa. Panująca ciemność napawa ją przerażeniem, nie ma odwagi przekroczyć szklanych drzwi. Tymczasem mężczyzna otwiera oczy, powoli dźwiga się z podłogi. Jest silnie oszołomiony otrzymanym ciosem. Opierając się o ścianę, idzie uspokoić kobietę. Nieznośnie wwierca mu się w mózg ten jej przeraźliwy krzyk. Słychać gwałtowne, niecierpliwe dobijanie się do drzwi. Mężczyzna po omacku odnajduje zapałki i rusza, aby otworzyć. Nie zostawiaj mnie, błaga kobieta uczepiona jego ramienia. Na progu stoi człowiek w piżamie.
Na Boga, co się tu u was dzieje? Coś z Dorotą? Woła człowiek w piżamie. Spłoszyłem złodzieja, wyjaśnia mężczyzna. Zajmij się nią, dostała ataku histerii ze strachu. Łagodnie popycha kobietę w stronę tamtego. Sam odnajduje świecę i jedną wnosi do pokoju, w którym są tamci. Wraca do korytarza i majstruje przy bezpiecznikach. Po chwili rozbłyskuje światło. Mężczyzna podnosi z podłogi strącony telefon. Prawdopodobnie o jego sznur potknął się złodziej i alarmuje pogotowie milicyjne. Mówi, co się stało. Profesor Antoni Watmar, ulica Koralowa, notuje dyżurny. Natychmiast wysyłam radiowóz i oficerów dochodzeniowych, zapewnia. Co pan posiada do oclenia? Machinalnie zapytał celnik, nawet nie patrząc na stojącego przed nim mężczyznę. Nic, odpowiedział zapytany i bez żądania otworzył walizkę ze świńskiej skóry. Celnik pobieżnie przejrzał zawartość. Bielizna, ubranie, ściśle osobiste rzeczy. Na samym wierzchu leżał siedmioramienny świecznik z pociemniałego metalu pokryty patyną. Srebro? Pytanie zadane było na wszelki wypadek, bowiem faktura przedmiotu w żadnym wypadku nie przypominała srebra. Brąz, wyjaśnił właściciel i ujmując za podstawę, uniósł kandelabr, przybliżając go do celnika. Siedem wysmukłych ramion wyrastało asymetrycznie ze zdobionego damaskinarzem wieloboku. Każde z nich pięło się grubymi spiralami ku górze. Wierzchołki przeznaczone do osadzenia świec miały niezwykłe zwieńczenia jakby rozwartych paszczy. Każde ramię przedstawiało stylizowanego węża. Ich pierścienie całkowicie pokrywał bogaty, a jednocześnie bardzo subtelny rysunek, wycyzelowany delikatnymi pajęczymi liniami. Ornament zdradzał wysoki kunszt i bogactwo wyobraźni rytownika. Antyk? Zaniepokoił się celnik. Nie, uśmiechnął się właściciel. To dzieło współczesnego mistrza. Proszę, sięgnął do portfela. Oto dowód kupna. Istotnie, był to rachunek wystawiony przez zakład rzemieślniczy. Za wykonanie w brązie świecznika dla pana profesora Antoniego Watmara. Dokument zawierał dokładny opis kształtu lichtarza, specyfikację z cenami za każdy detal i następnie łączną sumę. Na końcu widniał podpis i pieczątka zakładu. Celnik nie sprawdzał rachunku. Podziękował i profesor Watmar opuścił komorę celną, a ponieważ miał jeszcze nieco czasu, wszedł do restauracji portu lotniczego na Okęciu. Niebawem megafony zapowiedziały odlot samolotu do Paryża przez Berlin, Brukselę. Profesor Watmar w grupie ludzi pośpieszył na płytę lotniska. Na pasie startowym migotała w porannym słońcu wysmukła srebrna karawella linii Air France. Przy trapie dogoniła profesora duża kobieta w jasnym kostiumie z tweedu. Sprytnie wymyśliłeś z tym rachunkiem, orzekła z podziwem. Jej umalowane, mięsiste wargi okrasił przebiegły uśmieszek. Watmar ze stopą już na pierwszym stopniu zatrzymał się, zrobił półobrót i pochylił twarz ku kobiecie. Był wyższy od niej o głowę.
Zmierzył ją nieruchomym, surowym spojrzeniem. Przez chwilę ważył odpowiedź. Nie wytrzymała nieprzyjaznego, pogardliwego wyrazu twarzy mężczyzny i umknęła oczyma w bok. Watmar w przypływie nagłego zniechęcenia odwrócił głowę i tylko lekceważąco strzepnął palcami. W milczeniu ruszył w górę, nawet nie oglądając się na postępującą za nim kobietę. Ona też nie odezwała się już ani słowem. W drzwiach samolotu powitała ich zawodowym uśmiechem stewardesa. Pani w tweedowym kostiumie zajęła fotel przed Watmarem. Zdjęła żakiet, rozlokowała obok siebie jakieś drobiazgi. Później wyciągnęła z nesesera kartonową teczkę. Zaszeleściły kartki grubego maszynopisu i niebawem kobieta pogrążyła się w lekturze manuskryptu. Profesor ściągnął płaszcz i niedbale przewiesił go przez oparcie. Inni pasażerowie lokowali się na swoich miejscach, rozkładali czasopisma. W Paryżu, i to zaraz na lotnisku, zapraszam panią i profesora na rewanżowy koniak. Zatrzymał się przy kobiecie w tweedzie przechodzący mężczyzna. Skwitowała jego propozycję roztargnionym skinieniem głowy. Profesor zrobił łobuzerskie oko. Z głośnika rozległo się w trzech językach. W imieniu Air France serdecznie witamy Państwa na pokładzie naszego samolotu. Życzymy wszystkim miłej podróży. Dalej nastąpiły informacje, na jakiej wysokości będą lecieli, jakim szlakiem komunikacyjnym, opisano również zalety i luksusy srebrzystej karawelli. Szalenie skrupulatni, wszystko nam wypominają, westchnęła kobieta w tweedzie, nie odrywając oczu od czytanego tekstu. Rozbłysły czerwone napisy. Zapiąć pasy. Przez kadłub statku przebiegło drżenie. Rozległ się zdławiony ryk motorów. Samolot łagodnie wzbił się ku górze, aż osiągnął zapowiedziany przez pilota pułap. Kobieta odchyliła głowę na oparcie. Przekręciła twarz na bok, przywarła policzkiem do obicia. Źle się czujesz? Zapytał Watmar i spojrzał uważnie. Była blada, na czole pojawiły się kropelki potu. Idiotyczna historia, mruknęła ze złością. Widocznie źle zniosłam start tego najlepszego na świecie samolotu, jeżeli wierzyć zapewnieniom załogi. Nigdy nie miałam tego rodzaju sensacji, wprawdzie nigdy dotąd nie leciałam odrzutowcem. Czujna stewardesa już była przy nich. Nadpłynęła, trudno to inaczej określić, ze szklanką wody w dłoni. Podała pasażerce białą tabletkę. Zaraz minie, zapewniła kobietę. Zapewne pani jest głodna. Zaraz podam śniadanie. Pan też sobie życzy? Zwróciła się do Watmara, podsuwając mu podobną pigułkę. Widocznie jednak niezupełnie ufała właściwościom karawelli, wykluczającym chorobę powietrzną. Co to jest? Chciał wiedzieć Watmar. Vassano, preparat przeciw, odpowiedziała stewardesa tonem, jakby mówiła, kochany. Wolę śniadanie, przerwał jej ze śmiechem Watmar. Stewardesa odeszła na swych niebezpiecznie wysokich obcasach. Kobieta poczuła się lepiej i znów zajęła się lekturą. Jeden z pasażerów, przechodząc w tył samolotu, uśmiechnął się do Watmara, zawadziwszy nogą o niedbale zwisający płaszcz profesora.
Watmar przeprosił i zgarnął swoje okrycie. Z kieszeni z brzękiem wyleciały klucze spięte spiralnym kółeczkiem. Pasażer schylił się i wręczył je Watmarowi. Stewardesa zaczęła podawać śniadanie. Od startu upłynęło 10 minut. Na bajecznie kolorowych tackach roznosiła porcje nadziewanego kurczęcia w przejrzystej galarecie garnirowanej owocami, sardynki, koreczki z kaparami, mikroskopijne kanapeczki z kawiorem. Gdy już wszyscy pasażerowie zostali obdzieleni tackami, dziewczyna w mundurze Air France zaczęła serwować trunki. Watmar poprosił o armaniak. Zajadał z apetytem wszystko, czym zastawiona była tacka. Do kawy, aromatycznej i mocnej, również poprosił o koniak, rezygnując z likierów proponowanych przez stewardesę. Myślałam, że nic nie zdołam przełknąć. Głośno zdziwiła się kobieta w tweedowym kostiumie i odstawiła pustą tackę. Trzymając w dłoni kieliszek z koniakiem, obejrzała się na profesora. Watmar tymczasem usnął. Samolot w pełnym słońcu leciał nad chmurami. Kobieta znów wróciła do czytanego maszynopisu. Zastanawiała się przez chwilę nad przeglądaną stroną. Słuchaj, przechyliła się przez oparcie, chcąc podać tę kartkę Watmarowi i urwała w pół zdania. Przyjrzała się bacznie śpiącemu. Wygląd profesora bardzo ją zaniepokoił. Tolu, potrząsnęła go za ramię. Watmar z wysiłkiem podniósł powieki. Spojrzały na nią błędne, niewidzące, niezmiernie rozszerzone źrenice. Te oczy, prawie bez tęczówek, sprawiały niesamowite wrażenie. Sztuka Maurów. Zwróćcie Państwo uwagę na ornamentację, wpływ sztuki starohebrajskiej, między innymi dlatego, że kanony religijne zabraniały wyrażania w rzeźbie i malarstwie postaci ludzkich, a nawet zwierzęcych. To jest wyjątek. Stapianie się tradycji hiszpańskich z pierwiastkiem arabskim, motywy roślinne, geometryczne, stylizowane napisy kalifat, Abd, At-Rahmana. Profesor monotonnie wyrzucał z siebie słowa, które przeszły w niedosłyszalny szept. Doktora! Krzyknęła kobieta. Nadbiegła stewardesa, zerwali się pasażerowie. Watmar już nawet nie szeptał. Jego znieruchomiałą twarz powlekała zwolna sinawa bladość. Zdawało się, że przestał oddychać. Atak serca! Zawał! Stawiali diagnozy rozgorączkowani pasażerowie. Stewardesa podała choremu środek nasercowy. Ujęła go za rękę, szukając tętna. Biło ledwie wyczuwalnie, nierównym, spazmatycznym rytmem. Dłoń chorego była zimna, pokryta chłodnym potem. Czy jest lekarz na pokładzie? Stewardesa zapytała już bez nadziei. Jeszcze raz zbadała wzrokiem twarze bezradnych i podenerwowanych ludzi. Uznała, że objawy ataku, jakiemu uległ Watmar, są nieco podobne do zawału. Uniosła, z siłą i zręcznością, których trudno byłoby spodziewać się po jej kruchej sylwetce, chorego i poprosiła tylko o opuszczenie oparcia fotela do pozycji poziomej. Kilka par rąk pomogło jej podtrzymać masywne ciało profesora i umocowało fotel. Dziewczyna włączyła wentylator. Silny prąd powietrza omiatał siną twarz i burzył włosy Watmara. Stewardesa zniknęła w drzwiach kabiny dla załogi. W tej samej minucie w wieży kapitana portu lotniczego w Poznaniu odebrano dramatyczne wezwanie z francuskiej karawelli.
Proszę o pozwolenie zejścia do lądowania. Na pokładzie ciężko chory pasażer. Nie mamy lekarza. Konieczna jest karetka pogotowia. Nadano z samolotu po uzyskaniu zgody. Srebrzysta maszyna, wytrącając szybkość, zataczała coraz niższe kręgi nad poznańskim lotniskiem. Z okien samolotu już było widać jadącą na przełaj przez płytę lotniska karetkę pogotowia. Wóz zahamował w pobliżu pasa startowego. Opodal czekała obsługa z trapem. Nieprzytomny Watmar został umieszczony w karetce, która z wyciem syreny pomknęła w stronę miasta. Do wnętrza samolotu wszedł dyżurny kapitanatu portu. Podano mu walizkę Watmara, ktoś po chwili wcisnął mu w dłoń płaszcz profesora, zapomniany w zamieszaniu na poręczy fotela. Do dyżurnego podeszła kobieta w tweedowym kostiumie. Bożena Watmarowa, przedstawiła się. Ponieważ muszę przerwać podróż, zaopiekuję się bagażem. Do Watmarowej przecisnął się rosły, dobrze zbudowany mężczyzna i pocałował ją w rękę. Jestem bardzo niespokojny o profesora. Zdecydowałem się również przerwać podróż. Zdążę na popołudniowy pociąg do Paryża. Szczęście, że Poznań ma połączenie. Może w czymś pani pomóc? Dziękuję panu, ale świetnie poradzę sobie sama, powiedziała z roztargnieniem i pośpieszyła za dyżurnym kapitanatu. Przed nimi ktoś z obsługi lotniska wyniósł bagaż Watmara. Walizkę ulokowano w służbowej Warszawie dyżurnego, który zaprosił kobietę do zajęcia miejsca. Właściwie to przede wszystkim muszę natychmiast jechać do szpitala, zaczęła Watmarowa, gdy wóz ruszył w stronę budynku portu. Muszę wiedzieć, co się stało Watmarowi. Dyżurny pomyślał, że ta kobieta mówi o swoim mężu jako obcym człowieku. Po drugie, ciągnęła dalej, muszę zawiadomić instytut. Może zechcą kogoś innego wysłać na jego miejsce. A poza tym muszę jednak być w Paryżu. O której mam samolot do Warszawy? Dyżurny poinformował, że połączenie z Warszawą będzie o godzinie 6 po południu. Mam nadzieję, że pomoże mi pan załatwić bilet. I nie czekając na jego odpowiedź, bardziej zażądała niż poprosiła. Wobec tego trzeba bagaże odwieźć do poczekalni, do portu. Dobrze, zgodził się dyżurny. Tylko drobna formalność. Proszę pani dowód osobisty. Przecież powierzam pani rzeczy pasażera. Bożena Watmarowa otrzymała bilet na popołudniowy samolot. Zabrała walizki, ulokowała się z nimi w taksówce i pojechała na pocztę główną. Zamówiła błyskawiczną z Instytutem Historii Sztuki, poinformowała o nagłej chorobie Watmara i poleciła, aby załatwiono jej bilet na jutrzejszy samolot do Paryża. Dopiero po tym pojechała do szpitala. Watmar był nadal nieprzytomny. Długo konferowała z lekarzem, który przyjął i opiekował się profesorem, ratując go wszelkimi dostępnymi środkami. To zaskakujące, stwierdziła we właściwy sobie autorytatywny sposób. O ile wiem, Watmar nigdy nie chorował na serce. W rozmowie z lekarzem również uporczywie nazywała profesora jego nazwiskiem. To nie jest choroba serca, podkreślił lekarz. Komplikacje układu krążenia są w tym wypadku schorzeniem wtórnym. Czy mąż cierpiał na tak zwany zespół Parkinsona?
Nie słyszałam, aby Watmar cierpiał na taką dolegliwość, odpowiedziała dobitnie tą swoją denerwującą manierą. Muszę już iść, podniosła się z miejsca, energicznie obciągając wąską spódnicę. Dziękuję panu. A to położyła na stole banknot dla personelu. Wyszła tak szybko, że lekarz nie zdążył zaprotestować. Wybiegł za nią, aby zwrócić jej pieniądze. Miał zamiar ostro pouczyć tę arogancką kobietę o niestosowności jej zachowania. Ale na korytarzu już nie było nikogo. Prawdopodobnie wsiadła do windy, która znajdowała się tuż przy gabinecie lekarza. Profesor Antoni Watmar umarł wieczorem, nie odzyskawszy przytomności. Przebieg choroby, jej objawy, a następnie wyniki sekcji były dość zagadkowe. O wypadku zresztą niezwłocznie powiadomiono milicję i to zanim jeszcze zwłoki trafiły na stół sekcyjny. Tego samego dnia poznańska jednostka milicji przekazała obszerny dalekopis do Warszawy.